Bella, bella donna, wieczór taki piękny. Chodźmy więc nad morze do maleńkiej kawiarenki. Będziemy w altance pili słodkie wino i całując ją z uśmiechem powiesz, ach, bambino, można pomagać.
Dzień dobry Państwu, serdecznie witam wszystkie koleżanki i kolegów naszego Powiatowego Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Tomaszowie Mazowieckim na dzisiejszym pikniku połączonym z krótkim marszem kijkami. Będzie to takie spotkanie, dalsze spotkanie integracyjne. Chciałbym, żebyśmy się wszyscy poznali. Do tańca i tu zabawiał nas będzie zespół Kapela Podwórkowa z Inowłodza. Za całość, czy chcę, czy nie chcę, odpowiadam ja z moimi zastępcami, z panią Pałygową, skarbnikiem, czyli z osobami funkcyjnymi. Jedna z zastępców stoi obok mnie, Lucyna Zielińska. Drugą zastępczynią jest Maria Szczygieł tutaj. One też tu będą zaangażowane. Także chciałbym, żebyśmy się bardzo, bardzo ładnie bawili.
Na niebie srebrnym szklu tysiące gwiazd. Spójrz, jaki urok ma wiosenny czas.
Obecnie znajdujemy się na środku OSIR w Tomaszowie Mazowieckim nad rzeką Pilicą. Spotkaliśmy się tutaj po to, zaczęliśmy spotkaniem z biurką przy Biedronce na rogu ulicy Strzeleckiej i Mazowieckiej, tak zwany marsz z kijkami. Chcemy jeszcze bardziej rozpropagować wśród naszych emerytów ten marsz, krótkie marsze z kijkami, dlatego że 80% ciała praktycznie prowadzi gimnastykę, kiedy się maszeruje z kijkami. Jest to dla emerytów bardzo zdrowe. Jedno, że trzyma ich prosto, drugie, po prostu lekko ćwiczą. W naszym stowarzyszeniu na Niebrowie powołaliśmy już taką grupę, która chodzi wieczorami po Niebrowie z kijkami. Natomiast chcemy tutaj wejść, pokazać całemu stowarzyszeniu, w którym jest 1200 osób już, a jest to stowarzyszenie młode, bo faktycznie w marcu zaczęliśmy taką większą dopiero swoją działalność. I od marca prowadzimy tą działalność już coraz silniejszą. Zajmujemy się przede wszystkim zaspokojeniem czasu wolnego dla emerytów, rencistów. Propagujemy Turystykę i wypoczynek poza granicami naszego miasta, czyli korzystając z ośrodków nad morzem, w górach. Już pierwsze grupy były. Prowadzimy również dla tych, co mają grupy inwalidzkie, prowadzimy tak zwane turnusy rehabilitacyjne. My bezpośrednio ich nie prowadzimy, ale organizujemy. Prowadzi ośrodek w Zawoi. Była już jedna grupa, przyjechała i od 1 września wyjeżdża również następna grupa, około 50 osób, ponad 50 osób, właśnie na taki turnus rehabilitacyjny. Jest to turnus, za który te osoby, które mają grupę, mogą sobie odpisać od podatku podatek na koniec roku. Prowadzimy również takie święta jak Dzień Inwalidy, jak Dzień Seniora, który będzie w październiku, na który serdecznie już Państwa zapraszam. Prowadzimy spotkania czwartkowe. Myślę, że w niedługim czasie, kiedy zdołamy udoskonalić kuchnię naszą w tym naszym pomieszczeniach, będziemy starali się te spotkania robić przy muzyce.
W piątek były zakiszone ogórki.
Były kiszone. Tak, w piątek były zakiszone, w sobotę, niedzielę, we wtorek żeśmy przyszli.
Tak.
To były tak, to było, no,
I zrobione resztę zakupów, czyli mięsko, słoninka, wszystko to, co było potrzebne na smalec, co było zamówione i wszystkie przyprawy do tego.
zamówione. No.
I koleżanki smażyły to we wtorek w naszym stowarzyszeniu.
To było we wtorek. Teraz. No.
Pracowały od godziny 9 do godziny 16.
Tak, robiliśmy ten szmalec.
Tak trwało, żeby ten smalec usmażyć, żeby ponalewać.
Był, żeby on się zsiadł, tak żeby był, no,
Tak, żeby na dzisiaj był dobry. I dzisiaj jest właśnie dobry. Za całość odpowiedzialny jest prezes.
szef.
No a my mamy poszczególne zadania. Ja na przykład nazywam się Lucyna Zielińska i z panią Ciechowicz wydajemy steki. Koleżanka Halina Gawarzyńska i kiełbaski Jędrychowicz.
Ja wydaję kiełbaskę z Danusią Jędrychowicz i chleb. Koleżanki są tam 4 do wydawania, właśnie zastępca prezesa jest do tam nadzór ma nad tym wydawaniem szmalcu i 3 koleżanki.
Pani Szczygieł, tak.
I
Smalec, ogórki to oni wydają i wodę.
tak,
Chciałyśmy to urządzić w takim zakresie domowych tych no, przygotowań takich. Ogóreczki były kiszone same. Zakupiłyśmy 30 kilo ogóreczków, same żeśmy zakisiły i same przygotowałyśmy te ogóreczki na dzisiejszą imprezę. Zakupione zostało również około 20 kg tłuszczu, żeby zrobić smalec własnej roboty. Chodzi nam o to, żeby to była taka atmosfera typowo rodzinna, żeby ludzie się tutaj czuli swobodnie, żeby czuli się we własnym gronie. Ci, którzy nie mają rodzin, ci, którzy są często samotni, spotykając się u nas, tworzymy dla nich taką namiastkę. Namiastkę rodziny emerytów, rencistów i inwalidów. Chcemy ich zachęcić również do czynnego wypoczynku, żeby ci ludzie wyszli z domu. Chcemy zapropagować, żeby chodzili z kijkami. To jest samo zdrowie dla nas. Chcemy, żeby przychodzili, żeby się odstresowali od tej samotności, od trudnych tych warunków, od chorób, od wszystkiego. U nas nie myślisz o tym. U nas idziesz do przodu cały czas i myślisz tylko o tym, żeby sprawić innym ludziom trochę radości. Taki jest nasz cel naszej organizacji.
Przekolenie światła i tak zginiem precz. Więc gdy muzyk nocy po raz drugi zadzwoni księżycem, żegna mnie mój chłopiec, bo daleki przyzywa go świat. Już nie patrzą na mnie jego oczy jak płomień ogniste, tylko księżyc gdzieś za chmury rozkołysał dzwonki gwiazd. To cygański nasz tambury, nasza noc i taniec nasz. Więc gdy muzyk nocy po raz drugi zadzwoni księżycem, żegna mnie mój chłopiec, bo daleki przyzywa go świat. Już nie patrzą na mnie jego oczy jak płomień ogniste, tylko księżyc gdzieś za chmury rozkołysał dzwonki gwiazd. To cygański nasz tambury, nasza noc i taniec nasz. I w lewo raz! I z życie! I bawmy się!
Tylko księżyc gdzieś nad chmury rozkołysał gwiazd. To cygański nasz tambury, nasza nocki taki stan. Jestem sobie krakowianka, pajduli, pajduli, pa. Mam fartuszek po kolanka, pajduli, pajduli, pa. Żeby chłopcom było bliżej, pajduli, pajduli, pa. Nie idę do kościoła, pajduli, pajduli, pa. Chłopcom żeby dookoła, pajduli, pajduli, pa. Na jednego mrugnę oczkiem, pajduli, pajduli, pa. A drugiego trącę boczkiem, pajduli, pajduli, pa. To już umawiają. A trzeciemu dam buziaka, pajduli, pajduli, pa. A czwartemu dam buziaka, pajduli, pajduli, pa.
Tego dam buziaka.
A mnie opuściła.
Piątym pójdę do kawiarni, pajduli, pajduli, pa. Szóstym pójdę gdzie? Do sypialni, pajduli, pajduli, pa. Ludzie mówią, że ja mała, pajduli, pajduli, pa. Żebym chłopcom nie dawała, pajduli, pajduli, pa. Pajduli, pajduli, pa. Mam fartuszek, nie mam wianka, pajduli, pajduli, pa. Mam fartuszek, nie mam wianka, pajduli, pajduli, pa.
Dzisiaj tutaj nad Pilicą myślę, że jest ładna pogoda. Zapisało się około 180 osób. Tak to duża grupa i myślę, że wszyscy się będą dobrze bawić, będą poczęstowani stekiem przygotowanym przez restaurację Wodnik. Będzie kiełbaska do grillowania podana przez nas. Jest smalec zrobiony przez nasze koleżanki, ukiszone małosolne ogórki, jest tego dość dużo. Myślę, że każdy będzie z tego zadowolony. Życzę miłej zabawy.
Prosimy właśnie, żeby każdy osobiście przychodził z karteczką po odbiór steków czy kiełbaski, bo chcemy po prostu wszystkich naszych członków poznać, bo nie znamy się jeszcze, więc krótki to jest czas, więc chcemy po prostu nie dlatego, żeby utrudniać, tylko dlatego, żebyśmy się poznali.
Poznać, poznać. Bo to jest tym bardziej, że jest bardzo dużo nowych osób od nas z osiedla z Niebrowa.
Tak.
To są w ogóle nowe osoby, które nigdzie nie należały, nigdzie po prostu nie chodziły i przychodzą do nas. I dlatego po prostu chcemy te osoby poznać, tak jak tu koleżanka powiedziała wcześniej.
Tak, no chcemy się po prostu zintegrować, żeby tych ludzi przyciągnąć, żeby więcej brali udział we wszystkich tych imprezach.
No. Czymś tam, tak.
No i pomagali nam też, bo w zarządzie nas jest tylko 17 osób. Nie, no od 12 to już musimy pracować, bo tak.
Jak już wszystko wydamy, jak wszystko wydamy, prócz, załóżmy, jeżeli zostanie smalcu, to będziemy wydawały, no to mamy ten wolny czas.
To dla taki, no, do zabawy, no bo to no niestety musimy to nadzorować jednak, pomagać szefowi.
A teraz tak,
Z uwagi na to, że jest mnóstwo osób. A tak, wszystko to robimy charytatywnie. Tak. Niestety nie bierzemy za to żadnych pieniążków, po prostu robimy to dla ludzi, dla nas, żeby razem się zabawić, wspólnie poznać. No mi się wydaje, że to jest wielka frajda i wielka przyjemność.
to jakaś pomoc też, nie?
No, wielka i przyjemność, frajda.
I pomoc dla ludzi.
Dużo osób, dużo, dużo nowych twarzy, dużo nowych znajomych przez to się tworzy. Także no mi się wydaje, że bardzo fajna sprawa.
Ludzie się poznają.
Pamiętnik dałam ci i napisałeś tak. Czerwone róże są, a fioletowe łzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty.
Tak, jest to impreza, której koszt wynosi 5 zł. To jest odpłatność. Natomiast otrzymaliśmy z Urzędu Miasta na ten cel również no, niewielką kwotę, ale jest to kwota, za którą no, dołożyliśmy do tych zakupów, na którą możemy sobie więcej kupić składników tych, które są. Dla emerytów jest to bardzo ważne, bo ludzie otrzymują niewielkie te emerytury i odpłatność 5 zł nie jest taką wielką dla nich odpłatnością. Natomiast spędzenie całego dnia na świeżym powietrzu, w towarzystwie innych osób, przy orkiestrze, no i przy takim poczęstunku to jest dla nich bardzo ważna rzecz.
Minęło parę lat, wiesz już, że męża ma, lecz słowa z tamtych lat dziś już na pamięć zna. Czerwone róże są, a fioletowe łzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. Jak szybko płynie czas, wiesz, że córeczkę mam. Kolega szkolny jej napisał do niej tak. Czerwone róże są, a Fioletowe bzy, cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. Babcią ja jestem już i dziadkiem pewnie ty. Pamięć ich w ręku mam, a w oku błyszczą łzy. Czerwone róże są, a fioletowe bzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty. Zocha, Zocha, Zocha izbę zamiatała i Macieja zawołała. Zocha izbę zamiatała i Macieja zawołała. Maciej, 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 chłopiec pracowity, przyleciał do nas Maciej, chłopiec pracowity, przyleciał ma pospolity. Oj Macieju, co robicie? Wy mi Zochę udusicie. Oj Macieju, co robicie? Wy mi Zochę udusicie. Ja wam Zochy nie uduszę, a co skończyć muszę? Ja wam Zochy nie uduszę, a to zaczął skończyć muszę. Zimą będę kochać cię i rozgrzeje serce twe. Życie to są tylko chwile, więc korzystaj z życia tyle. Wywróżyłam sobie, że ty pokochasz latem mnie. Wywróżyłam sobie, że ty pokochasz latem mnie.